Kochani. Poczekam, aż ktoś zawita. A ogólnie cześć kochani. Teraz może troszeczkę się pokażę. O, dobra. Dzisiejszy live jest live'em mm, niezaplanowanym. Stwierdziłam, że siedzę w domu, robię zamówienia, to akurat może coś e, włączę, żebyście mogli popatrzeć, co ja tutaj robię, żebym mogła z kimś pogadać, bo w sumie siedzę sama w domu. E, mam zamówienie na takie trzy aniołki. Ostatnio był cały tutorial, tutorial wstawiony, właściwie we wtorek, więc możecie sobie zobaczyć, jak się je robi. Ja teraz tutaj troszeczkę też porobię. O, tak. No, mam zamówienie na takie trzy aniołki, więc jeszcze został mi jeden do zrobienia. Yy, I właśnie teraz będę chciała zrobić. Został mi ostatni do zrobienia w kolorze białym. A tak jak mówię, cały tutorial znajdziecie u mnie na profilu. Więc chciałam w czyimś towarzystwie porobić właśnie zamówienie, które mam do zrealizowania. Dobra, ogólnie nie będę tłumaczyć, jak robić te aniołki tutaj, bo tak jak mówię, cały tutorial znajdziecie na kanale, więc możecie sobie zerknąć. A ja tutaj sobie będę robić. Możecie mi napisać, co tam u was, co tam słychać, jak się macie, czy to dzisiaj jest fajny dzień, czy nie fajny, czy robicie dzisiaj coś, czy macie jakieś zamówienia, czy nie macie, czy sprzedajecie, czy nie sprzedajecie. Bo jestem ciekawa. Ten live dzisiaj nie będzie długi, bo maksymalnie myślę, że dwadzieścia minut tak sobie tutaj spędzimy. Mm, ale będzie mi miło, jak sobie ze mną ten czas spędzicie. Ja jestem z Koszalina. Koszalin z zachodniopomorskie. A ty skąd jesteś? Dobra, sukienkę rozczesałam, więc mogę sobie przejść dalej. W ogóle też macie taki bałagan na swoim stanowisku. Tutaj niby jest wszystko poukładane, wszystko wiem, gdzie leży. Ale jak tak spojrzeć teraz w tą kamerę, to jest taki bałagan, że masakra.
Mm, odpowiadając na pytanie, tak jak mówiłam, jestem z Koszalina i ogólnie w Koszalinie też prowadzę tutaj warsztaty z makramy. Także jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam serdecznie. Można się ze mną umawiać i możemy zrobić jakieś większe warsztaty, bądź też indywidualne, bo indywidualne też prowadzę. Także jeśli macie ochotę, to śmiało. Jeśli macie coś, co chcielibyście zrobić, a nie wiecie jak, to także mi napiszcie. Nawet teraz możecie mi napisać, czy są rzeczy, które chcielibyście zrobić, a w sumie nie wiecie, jak się za to zabrać. To ja bardzo chętnie pomogę i stworzę tutorial, pokażę, jak to wygląda. Bardzo mi miło, Lisa, że jesteś. Jakim rękodziełem się w ogóle zajmujecie? Czy tylko makrama, czy może coś jeszcze? Albo może czy rękodzieło to wasze główne źródło dochodu, czy może zajmujecie się tym dodatkowo, może hobbystycznie, może tylko od czasu do czasu sobie coś robicie? Jak to u was wygląda? Bo dla mnie rękodzieło jest y, czymś, co bardzo lubię, mm, ale nie jest moim głównym źródłem dochodu. Muszę sobie włączyć klej na gorąco. Muszę chwilę poczekać, aż mi się klej nagrzeje. Odpowiadając na komentarz, yy, Mazury piękne miejsce ogólnie. Byłam w zeszłym roku, czy nie, dwa lata temu byłam na wakacjach. Yy, Mm, a dlaczego z zamówieniami kiepsko? W sensie ogłaszasz je gdzieś na grupach, czy raczej, ym, raczej tylko u siebie gdzieś tam na profilu wrzucasz? Jak to u ciebie wygląda? Ogólnie no w tym, w tym roku to jest moje pierwsze zamówienie. Yy, trzy aniołki. Ja staram się nie sprzedawać, bo tego nie, nie bardzo lubię. I ja tylko na przykład wstawiam u siebie na relacji, mam też e, Instagrama i Facebooka, ale tam też raczej wrzucam sporadycznie, chociaż w tym roku się zmuszam do tego, żeby tam wstawiać, bo to jest ważne. E, no i bałagan, <laughs> jak widzicie. Pod biurkiem mam ogólnie jeszcze skrzynię z resztą rzeczy. A w ogóle wszystkie swoje sznurki trzymam w kanapie. <laughs> Bo nie mam na to miejsca. Zastanawiam się na przykład nad tym, żeby sobie tutaj nad, nad biurkiem jakieś półki porobić na, na sznurki, ale nie wiem, czy by tam cokolwiek leżało. Klej na gorąco jest cudowny, jeśli chodzi o klejenie. Ale kurde, nienawidzę go, bo się klei dosłownie do wszystkiego później. Później ciągnie się to wszystko. No jeśli chodzi właśnie o sprzedaż rękodzieła, jest to dosyć ciężkie. Wszyscy robią podobne rzeczy. Tutaj trzeba się naprawdę wybić, żeby coś, coś posprzedawać. Myślę, że najłatwiejsza grupa odbiorców to są znajomi, bo wolą mieć coś na miejscu, niżeli z wysyłką, bo jest taniej, nie? Ale teraz przy tym mm, nawale wręcz sprowadzania rzeczy z Chin stworzyło się coś takiego, że ludzie wolą kupić, nie wiem, w Pepco makramę za dwadzieścia złotych, niżeli kupić ją od nas za, za sto pięćdziesiąt, nie? Więc to niestety jest taki minus. Ale niestety tak się dzieje i, i trzeba z tym jakoś walczyć, promować nasze rękodzieło.
W ogóle robicie coś na walentynki? W sensie jakieś makramy na walentynki? Czy raczej sobie odpuszczacie to święto? To jest pierwszy rok, w którym robię tak naprawdę cokolwiek związanego z walentynkami i tym świętem. Zazwyczaj od razu przechodziłam do Wielkanocy, a w tym roku stwierdziłam, że walentynki są w sumie takie urocze i słodkie. No widać tam tutaj serduszek. <laughs> I zaczęłam coś robić w związku z tym. I nie spodziewałam się, że cokolwiek na to święto się jakby sprzeda. A tutaj jednak no aniołki poszły. Dziękuję, dziękuję. Bardzo się cieszę, że trafiłam w twoje gusta. Mały manekin. A do czego? W sensie nie umiem sobie tego wyobrazić. Co masz na myśli? Ogólnie słuchajcie, ostatnio yy, idę wyrzucić śmieci, nie? I patrzę na śmietniku, w takiej wiacie, więc tam wszystko jakby suche. Patrzę, a tam stoi manekin taki do styropianowy. I mówię, kurczę, no biorę. <laughs> I zabrałam manekina ze śmietnika i będę robić normalnie ciuchy z makramy. Tak mi się poszczęściło. Sprawdzajcie śmietniki, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. Się czasami zastanawiam właśnie, czy tylko ja na przykład grzebię w śmietnikach. <laughs> Po takie smaczki jak manekin. Czy, czy może wam też się zdarza?
No i jak tam? Planujecie dzisiaj robić jakąś makramę? Co robię ciekawego? Yy, no takiego aniołka robię. Właśnie realizuję zamówienie. I stwierdziłam, że sobie, no sobie pogadam do kamery. <laughs> Przy robieniu właśnie zamówienia. Cześć, witaj. Jak sprzedajecie makramę, to co najczęściej sprzedajecie tak swoją drogą? Bo jestem, bo jestem ciekawa. Czy diabełki robię? Nigdy nie próbowałam, mogę spróbować kiedyś. <laughs> Nigdy nie, nie patrzyłam, jak nawet zrobić takiego diabełka. No ale to też fajny pomysł.
To jak? Co wam się najczęściej sprzedaje? Cześć, witaj. Jakie makramy robicie najczęściej? Albo rękodzieło ogólnie? Bo u mnie w sumie robię jeszcze poduszki. Yy, szyję poduszki takie okrągłe z dziurką w środku. One się nazywają donat. I u mnie w studiu je sprzedaję. W ogóle jestem piercerem tak na co dzień. I, i tam właśnie najczęściej sprzedają mi się te moje poduchy. Więc to robię najczęściej. Cześć, witaj. Witaj, Kasiu. Jak wam dzień mija? Skąd mnie oglądacie? Cześć, cześć. Skąd mnie oglądacie? Skąd jesteście? Ja jestem z Koszalina, z Zachodniopomorskiego. A wy? Czyli kurczę, po całej Polsce jesteśmy porozrzucani, widzę. Nie tylko okolice, ale też i, i drugi koniec Polski, i nawet spoza Polski widzę. Planujecie robić jakieś yy, świąteczne ozdoby? Mam tutaj na myśli święta Wielkanocne. Czy robicie coś dedykowanego, czy, czy raczej niekoniecznie? Cześć, witaj. Pozdrawiam cię, Kasiu.
Dzień dobry. Co robię? A robię właśnie takie aniołki. Nie pokazuję, jak robię, bo cały tutorial znajdziecie u mnie na kanale, także możecie sobie tam zajrzeć i zobaczyć cały tutorial. A teraz robię zamówienie, znaczy w sumie realizuję zamówienie na, na te aniołki, więc siedzę i po prostu z wami sobie rozmawiając, robię aniołki. Za niedługo będę kończyć. Mm. Nie, nie jestem y, krawcową, jestem piercerem. <laughs> Na co dzień przekuwam ludzi. Na co dzień przekuwam ludzi, a hobbystycznie zajmuję się właśnie krawiectwem i makramą. No i ogólnie rękodziełem. A dziękuję bardzo, pozdrawiam również. Mm, mam atrakcyjny nos. Kurczaki, nie sądzę. <laughs> Dobrze, kochani, ja kończę. Mm, za tydzień w piątek o godzinie dziewiętnastej również będzie transmisja na żywo. Pokażę Wam wtedy mm, jakiś mój nowy projekt. Yy, I no i co? Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam na najnowsze moje tutoriale, jak i te starsze. Także do zobaczenia. Pa!